Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy widzowie w kolejnym vlogu na kanale MrMisiek poleca. Zrób to sam, dasz radę. Tak jak widzicie, fura już garażowana. Nie było mnie kilka dni, bo ostro, ale naprawdę ostro e, musiałem popracować. Głównie chodzi tutaj o e, Allegro, czyli nasze Alledrogo. Tam te katalogi produktów musiałem troszeczkę pouzupełniać, musiałem pozmieniać, bo Alledrogo naciska na nas. I powiem Wam, najlepsze jest to, że e, tak jak pokazywałem kiedyś, weszło rozporządzenie w zeszłym roku w grudniu, że konsument, klient ten ostateczny musi być świadomy tego, co kupuje. I uwierzcie mi, że tutaj macie przykład wały koła do sześćdziesiątki. Przyjechało dzisiaj ich blisko czterdzieści. Tak, bo jest na to e, zapotrzebowanie, moi drodzy. Jest zapotrzebowanie i to dosyć, dosyć duże e, ostatnimi czasy. Nawet słyszałem ostatnio od klienta, że za regenerację wału, czyli poprawienie gwintu, nuty do podkładki i zabielenie tylko pod uszczelniacz trzysta złotych. Nowy wał trzysta, a już poniżej trzystu, a remont trzysta, więc tutaj niech się tokarze zastanowia, zastanowią, czy chcą zarabiać, czy chcą prowadzić warsztat, czy tylko chcą, żeby pozbyć się klienta. Więc wracając do tematu tego, co to jest za produkt, skąd to przychodzi. Ja sam bym chciał wiedzieć, moi drodzy. E, producenci nie chcą, z naciskiem na słowo nie chcą, nam tych informacji też udzielać. Mimo że my robimy wszystko, naciskamy na nich, skąd to przychodzi, to nie chcą. I ja się się zdecydowanie nie dziwię, ponieważ doskonale wiem, że często jest to też wymiana pomiędzy hurtowniami. I nie chcą zdradzić, z jakiej hurtowni to przyjechało lub z jakiej hurtowni się wymienili. Tutaj mam łańcuchy do Bizona. Łańcuchy już pojechały, czternaście sztuk, dwanaście sztuk przyjechało do, pojechało do klienta. Dwie sztuki zostały, bo w ostatniej chwili się klient rozmyślił. Tak jak mówiłem, fura garażowana, więc w tej chwili moje studio muszę znowu przenieść, ale już tutaj jutro, pojutrze będzie tutaj porządeczek. To jeszcze czekam na klienta, no bo błotniki zamówił i muszę go zdzielić, kiedy przyjedzie, bo ma trochę do mnie dziewięćdziesiąt kilometrów, więc czas najwyższy, żeby dojechał.
To raz. Dwa. Tam opona poleci, skrzynka będzie zapełniona. Tutaj sobie ją postawimy w rogu, więc miejsce będzie. I zająłem się pewnymi tematami. I gdy zająłem się tymi tematami na Allegro, moi drodzy, więc zanim do nich przejdę, to po pierwsze, jeżeli podoba Ci się to, co robię, subskrybuj. Jeżeli potrzebujesz kontaktu, w opisie każdego filmu jest podany numer do mnie, ale dokładnie do firmy, w której pracuję. Więc jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Kolejna rzecz, moi drodzy, i czym bym chciał się też zająć, to muszę się zająć niestety nieuczciwymi sprzedawcami. I są tacy sprzedawcy i powiem Wam szczerze, znalazłem kolejnego takiego sprzedawcę. I pisałem z Allegro, pisałem z yy, pracownikami Allegro, rozmawialiśmy na ten temat już kilka dni i powiem Wam szczerze, im to chyba pasuje. Ja robię wszystko, żeby w tej sytuacji, znaczy ta sytuacja, żeby się nie powtarzała, ponieważ uczciwi sprzedawcy tracą. Oczywiście dzisiaj mam taki przypadek z klientem, który otrzymał od nas uszkodzony rozrusznik, tylko że już wypisuję w dyskusji, że nie był zabezpieczony rozrusznik, że rozrusznik uległ uszkodzeniu. E, kwestia jest taka, że sam się pogrążył, bo wysłał zdjęcie do Allegro, żeby Allegro mu pomogło w dyskusji e, z wypełniaczem. Rozrusznik był zabezpieczony jak nigdy, moi drodzy, profilami styropianowymi. Z każdej strony rozrusznik był obłożony profilami styropianowymi. Dodatkowo z rozrusznikiem jechała lampa. I teraz tak, karton jest nieuszkodzony, zewnętrzny karton jest nieuszkodzony. Lampa jest cała, a rozrusznik ma pęknięte ucho i karton jest rozerwany. Więc cuda się dzieją, moi drodzy, bo brak uszkodzeń zewnętrznych, a wewnątrz jest uszkodzone. Klient najpierw do mnie pisze, że przesyłkę kurier zostawił, a drugi raz, że została odebrana. Więc tutaj są rozbieżności, nie? I Chcemy mu pomóc w złożeniu reklamacji u przewoźnika. Oczywiście ma problem. Nie chce skorzystać z tego prawa, ale Drogo już się wypowiedziało w tym temacie, że jak najbardziej tak ma spisać protokół i ma złożyć reklamację, ale nie dociera. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. A co do właśnie tych nieuczciwych sprzedawców. I powiem wam szczerze, ucierpiała nie tylko moja duma w tym momencie, ale ucierpiało imię firmy, w której pracuję. No niestety, moi drodzy, muszę wam to powiedzieć, że nie są to sytuacje, które mnie osobiście zadowalają z tego biegu spraw, ponieważ tutaj sobie to postawię, poczekajcie, jeszcze jedno, jeszcze jedno przęsło muszę sobie rozwinąć. O, o MrMisiek tu ma taki swój stojaczek. Uruchomię sobie system i pokażę wam, jak działają nieuczciwi sprzedawcy. E, starając się wyjść z ofertą do Was, żebyście Wy, jako kupujący, otrzymali produkt najwyższej jakości. Ja staram się swoje aukcje opisywać najlepiej jak potrafię. Wiadomo, że nie ustrzegę się. Poczekajcie. Nie wiem, czy tak, czy tak, czy tak. To muszę zrobić sobie tak, żeby to miało ręce i nogi. Muszę sobie tu obraz też powiększyć. Zobaczymy, co tu się uda odpalić. Jest. Chodzi mi głównie tutaj o te Allegro. I teraz yy, już Wam pokazuję. Mam tutaj takiego sprzedawcę, który sprzedaje pewną część.
Ym, tak. I teraz katalog produktów tutaj podpowiada. Porównaj oferty dwóch. Widzicie? I to jest moja oferta. Pompa hydrauliczna czterdzieści dwa litry, to jest największa wydajność pompy Waryńskiego. I zobaczcie. Stworzyłem produkt. <clears throat> Przepraszam. Stworzyłem produkt. Jest dokładny opis. Pompa plus zawór plus filtr ssawny. Producent pompy Waryński, zaworu Hylmet, ponieważ Waryński nie robi zaworu. Napęd firmy Korurs. W tej chwili tu akurat jest małe niedomówienie, ponieważ napęd też jest w sprzedaży Hylmetu, czyli zamiast łożysk mamy tulejki, więc jest dużo, dużo lepszy i w tej samej cenie. I mamy wszystkie parametry. Producentem tego zestawu jesteśmy my jako AgroHandler i my do tego się podpisujemy. Podpisujemy się ze względu na to, że jest to zestaw produktów różnych podwykonawców, więc my jako firma AgroHandler musimy się pod tym podpisać jako producent. I mimo tego, że Was informujemy tutaj dokładnie, to są firmy, które się pod nas podszywają. I zobaczcie, porównaj dwie oferty. Jest firma Ecomon, że sprzedający o niku Ecomon. Średnia ocen dziewięćdziesiąt pięć i cztery, no to już pomińmy. I teraz zobaczcie. Oferta jest o dwadzieścia złotych tańsza. Zdjęcie jest zerżnięte od nas jeden do jeden. Producentem części jest AgroHandler, czyli wynika z tego, że gość kupuje to ode mnie taniej i sprzedaje na portalu aukcyjnym. Co jest nieprawdą. I ja z tym walczę od tygodnia, moi drodzy. Walczę z tym od tygodnia. Piszę do pracowników Allegro, do konsultantów i niby mieli z tym zrobić porządek, ale nie zrobili. I zobaczcie, jedyne co się zmieniło od wczoraj, to producent, zobaczcie, wpisał producenta Waryński Hylmet Korurs. Wcześniej tego, moi drodzy, nie było. Teraz jest to zmienione, bo ja wczoraj jeszcze z tym panem rozmawiałem, więc jest to zmienione i jest cena obniżona. Dobra, pomijając fakt, że cena jest obniżona, to tu też jest mała nieprawda, ponieważ w Korursie od trzech tygodni nie ma napędów. I tych napędów najprawdopodobniej yy, jeszcze przez miesiąc, dwa nie będzie. Bo nie ma komu tego poskładać. Tak, to, taką mam informację. I teraz napisałem do nich, że wykorzystują naszą nazwę, podpisując się pod naszym produktem, niezgodnie z prawem. I zobaczcie, napisałem to tydzień temu, że, bo pierwszy raz dzwoniliśmy jakoś tak, wzywam po raz kolejny do zaprzestania wykorzystywania naszej nazwy firmy w swoich ofertach jako producenta danego zestawu. Z racji, że my ponosimy jakieś wizerunkowe szkody, ponieważ w tamtym momencie ta aukcja, nie wiadomo co to było, tutaj pracownik napisał, że już zmieniają. Czyli automatycznie przyznali się do tego, że wykorzystują naszą nazwę, ale pomimo trzech dni nie zmienili nic. I zobaczcie, dzień dobry, proszę wysyłać. Producentem części jest Waryński, jest to błąd katalogu Allegro. Czyli już jest znowu kombinatorstwo, ponieważ producentem tych elementów nie jest Waryński, oprócz pompy. Hylmetu i napędu nie robi. Napęd jest Waryńskiego, tak, jest Waryńskiego, to przepraszam. Więc tu jest już mała rozbieżność i filtr też jest jakiś tam, jakiejś firmy, więc tu już mamy z tym yy, ogólnie problem i z tym sprzedającym też jest problem. Ale żeby było ciekawiej, moi drodzy, to ja sobie prześledziłem tego sprzedającego i to prześledziłem sobie bardzo, bardzo poważnie. I gdy wejdę w informację o sprzedającym, czyli tutaj sobie weźmiemy te jego komentarze yy, negatywne, bo trzeba to sobie też ustalić. Oferty, komentarze. Nie polecam. I to, co się powiela już w, na pierwszym, pierwszym, yy, pierwszej wiadomości negatywnej, którą nawet tutaj jest wystawiona dzisiaj, nie odbiera telefonów, nie potrafi wiążąco odpowiedzieć drogą mailową. Wielu klientów tego towaru nie otrzymuje, wielu klientów dostaje towar z opóźnieniem, więc to jest powtarzalne, jest to nagminne, że, dos- że dostawy nie zostają dostarczone. Więc prześledziłem sobie dalej i zobaczcie. Hmm.
Nieterminowa dostawa, brak reakcji na wiadomości, zamówienie zostało dostarczone, więc tutaj jestem w stanie to potwierdzić, bo też miałem problem, żeby tutaj z nim y, korespondować. Y, Wiele towaru nie wysyła, czyli towaru, który sprzedaje, po prostu nie ma. Zamawia gdzie indziej i jest tak zwanym przerzucaczem. Mogę się mylić, ale myślę, że z tych informacji, które tutaj są widoczne, taką laurkę ma wystawioną. Uwaga, uważajcie na tą pseudofirmę, proszę sprawdzić opinię w Google, a wszystko będzie jasne. Zastanawiam się tylko jedno, dlaczego Allegro pozwala na takim firmom prowadzić u siebie na portalu takie praktyki. Zamówienie złożone dwudziestego siódmego, trzydziestego pierwszego brak wysyłki. I zobaczcie, tu jest fotel, ten, który ja sprzedawałem na aukcjach w promocji za tysiąc sto złotych. Ja go teraz sprzedaję za tysiąc dwieście pięćdziesiąt, ponieważ prowizja na tym portalu jest strasznie droga, więc taniej niż tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych nie opłaca mi się to sprzedawać, aby ten produkt miał branie. Więc jest sprzedawca, który to wystawi za tysiąc dwieście złotych bez grosza. I co jest najlepsze, ja to sobie sprawdziłem, moi drodzy. Sprawdziłem sobie u dostawcy. Mówię, jak? Słuchaj, handlujemy tyle czasu, biorę tych siedzeń w opór i nagle wyskakuje gość, mówi, ty, ale on od nas nie bierze. On kupił tam kiedyś jedno, jedno siedzenie i od tego momentu jest cisza. Więc mówię, coś tu musi być z tym odwalone. No i niestety, moi drodzy, potwierdziło się to, o czym myślałem. Tu jest siedzenie Goparta. To siedzenie tam w granicach tysiąca dwustu złotych, tysiąc dwieście pięćdziesiąt minus prowizja, więc tu jest to bardzo, bardzo yy, na granicy opłacalności za tysiąc dwieście, powiem wam szczerze. Jeżeli coś by miało zostać, to tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, które my mamy na tym portalu, jak najbardziej jest w miarę racjonalne. Jeżeli to jest sprzedawane inną drogą, może być to tańsze. Więc tak to wygląda. I teraz wchodząc w te komentarze, zobaczcie. Fotel niezgodny z opisem. Problem wymiany. Gdy uzgodnione było, że wyślą prawidłowy fotel, okazało się, że zwrócili pieniądze.
I przeprosili za kłopot. A fotel nadal dostępny w ogłoszeniu. Nie odbierają telefonu, nie polecam. I co się okazuje, że najprawdopodobniej wysyłają podobny fotel o podobnych właściwościach, ale nie identyczny jak na tej aukcji. Tak można wywnioskować z tego yy, komentarza. I to są komentarze, powiedzmy sobie, co za dwa dni. Kupiłem ze względu na termin dostawy dwudziesty piąty, właśnie się dowiedziałem, że przełożony nie wiadomo kiedy. Najważniejsze jest zgarnąć kasę i olać klienta. Więc to się powtarza. I co znalazłem? Przesyłka opóźniona tydzień. W dzisiejszych czasach, gdzie wam zależy na czasie. Sprzedający towar, którego nie mają, na Allegro mają zły numer telefonu. Ale jeszcze coś znalazłem, tylko muszę teraz to poszukać. Dwa miesiące trwała reklamacja. Nie odpisuję na wiadomości. Ponad miesiąc ktoś czekał. Ale jest jeszcze gdzieś brak jakiejkolwiek reakcji na zadawanie, zadawane pytania. Kulturalnie byłoby odpisać przynajmniej przykro mi bardzo, ale nie możemy w tej sprawie pomóc, czy coś w tym stylu, ale zero pomocy. I teraz jak my, uczciwi sprzedawcy, mamy w tym temacie sobie radzić? I powiem wam szczerze, że wczoraj jeszcze u tego sprzedawcy znalazłem lampę. I to, co chciałem wam pokazać, to teraz mi umyka. I zobaczcie, szukam, szukam daleko, a to było tak blisko. Dostarczono produkt inny niż w zamówieniu. Oszukuje ludzi, wysyła chińskie lampy zamiast oryginalnych. I teraz zobaczcie. Aukcja już jest zamknięta. Jest nieadekwatna, ponieważ tych lamp już nie ma. I teraz zobaczcie. Lampa. Producent części Kramp. Numer lampy, numer Krampa. Oryginalne części. Lampa robocza, szesnastoledowa. Wszystko jest opisane. I teraz zobaczcie. Zakup od Ecomon. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Zakup od Ecomon.
W opisie napisane, że lampy producenta Kramp. Podane oznaczenie Krampa, a przychodzi chińska podróba Neomax, która kosztuje trzydzieści złotych. Kpina i oszukanie kupującego. Zwracam towar. I teraz zobaczcie więcej opinii. I żeby to było, to jest ocena od jednego kupującego i od drugiego kupującego. Tu jest dwóch kupujących, różnych, M pięć i C dziewięć. Więc tu jest klient, a tu jest jakiś, nie wiem. W opisie napisane, że lampa producenta Kramp, chińska podróba. Sprzedawca podaje, że to lampa firmy Kramp, a przychodzi jakiś chiński badziew. Więc mamy dwóch różnych i teraz zobaczcie, żeby nie było, Neomax, lampa robocza. Widać, widać. To jest jedno zdjęcie. A tu sobie powiększymy, o. Jedno, drugie. I powiem wam szczerze, tace, takie coś mnie osobiście wkur <clears throat> wia niemiłosiernie, ze względu na to, że uczciwi sprzedający dostają rykoszetem. Rykoszetem i... ale drogo z tym nic nie robi. Powiem wam szczerze, ja bynajmniej, jako inny sprzedający, nie widzę z tym, nie widzę z tym chęci z ich strony, żeby cokolwiek zrobili i żeby cokolwiek chcieli zrobić. Więc uważajcie na zakupy. Ja nie jestem święty, od razu wam mówię, moi drodzy, ale jest wiele właśnie takich sprzedawców i teraz chodzi o to, żeby nie zostać po prostu oszukanym. Zwracajcie uwagę, co kupujecie. Jeżeli kupujecie towar i dostajecie coś innego, w komentarzach trzeba to nagłaśniać. Jeżeli macie jakieś grupy facebookowe i też trzeba to pokazywać, że dostaliście coś innego niż zamawialiście, bo żaden sprzedawca nie może odpowiadać za jakość produktu. Ze względu na to, że my tego nie produkujemy, my w tym nie siedzimy, ale każdy sprzedawca może odpowiadać za to, że wysyła towar inny niż był zamówiony, inny niż był kupiony. Więc życzę Wam cierpliwości i wszystkiego dobrego. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie.